Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kanale Warszawa w kwiatach. Dziś gościmy w ogrodzie rodziny państwa Szmitów, którzy prowadzą szkółkę. Mówię tutaj nie bez kozery, że to jest ogród, bo tak naprawdę jesteśmy na wystawie ogrodniczej i jesteśmy na stoisku, które państwo Szmitowie jak co roku przygotowali w taki sposób, że przechodząc, wszyscy odwiedzający mają naprawdę wrażenie, że na chwilę są w przepięknym ogrodzie, więc gratuluję bardzo. Pierwsze moje pytanie dotyczy medalistów.
Jeśli chodzi o tą nagrodę, którą zdobyliśmy, to jest to roślina, która pierwszy raz zaistniała na rynku polskim. Jest to bez czarny w odmianie Laced Up. On charakteryzuje się tym, że zwykły bez czarny no, ma zielone liście, rośnie szeroki krzew, nawet małe drzewo w starszym wieku. Natomiast ta odmiana jest to odmiana kolumnowa, także nietypowo jak dla tej rośliny, kolumnowa. Jednocześnie liście są o zabarwieniu czerwonym i dodatkowo jeszcze liście są strzępiaste. Jest to taka zbitka różnych odmian, które do tej pory istniały. A ta forma zaistniała dopiero w ostatnich latach i pierwszy raz możemy ją zaprezentować w Polsce.
Wszystko łączy.
Miała premierę w ubiegłym roku na rynku niemieckim, natomiast na rynku polskim my wprowadzamy ją w tym roku.
No i tutaj to warto podkreślić, że jest to odmiana, ale sam gatunek to jest nasza rodzima roślina, więc świetnie, na pewno będą nasi mieszkańcy bardzo zainteresowani, chętnie sobie wyszukają tą odmianę i bardzo serdecznie ją polecamy.
Nasza rodzima, tak, gatunek, tak.
I kolejne moje takie pytania, no nie da się ukryć, nawet dzisiaj jest strasznie ciepło, doskwierają nam tak wysokie temperatury i braki opadów. Więc bardzo ważnym zdaje się teraz jakby ta odporność roślin na bardzo słabe warunki, jeśli chodzi o dostęp do wody i ograniczenie podlewania. I chcielibyśmy podpytać tutaj specjalistę z tak wielkim doświadczeniem, jakie rośliny możemy polecić do ogrodów, do naszej zieleni miejskiej, z których możemy korzystać i później, żeby te rośliny pięknie wyglądały i nie cierpiały w takich bardzo trudnych warunkach.
No jest no, sporo takich roślin, które nie wymagają tak częstego podlewania i które w takich trudnych warunkach wodnych możemy sadzić. Do nich zaliczamy przede wszystkim wszystkie suchodrzewy. Zaliczamy też śnieguliczki, rokitniki, oliwniki. No, są to rośliny, które wytrzymują dłuższe okresy suszy.
Natomiast no, może one w większości nie są tak super ozdobne, nie mają jakichś olbrzymich kwiatów. Natomiast w terenach zielonych bardzo się sprawdzają i mówiąc szczerze, kiedyś one były w asortymencie roślin miejskich, a przez ostatnie lata troszkę zostały jakby zapomniane.
I warto do nich wrócić, biorąc pod...
Także tak. No tutaj jedną z nich, bo generalnie nasza wystawa jest w postaci ogrodu, tak jak pani wspomniała. Natomiast mamy też tutaj w konkursie roślin nawet uczestniczyły, fakt, że nie zdobyły żadnej nagrody, śnieguliczki o barwnych liściach. Natomiast wszystkie właśnie o zielonych liściach idealnie nadają się na takie suche stanowiska i długie okresy suszy.
I takie pytanie kończące. To bardzo często zastanawiamy się, czy lepiej jest podlać rośliny dużą ilością wody i rzadziej, czy lepiej częściej ją podlewać mniejszymi dawkami. Co jest bardziej skuteczne z Pana obserwacji?
No, bardziej skuteczne jest podlać większą ilością wody, ale w taki sposób, żeby woda nie spłynęła, tylko żeby ziemia ją zaabsorbowała. I lepiej to polać raz na tydzień większą ilością wody niż jakąś minimalną ilością częściej codziennie.
Codziennie. I to ściółkowanie gleby, prawda?
Także. Natomiast oczywiście są rośliny, szczególnie świeżo posadzone, które musimy praktycznie codziennie podlewać.
Żeby
Świeżo posadzone. Jak już są zakorzenione, to właśnie ta rada, żeby to rzadziej, ale większą ilością wody to. A ściółkować tak wszystkie sposoby, żeby to parowanie było jak najmniejsze.
ściółkować glebę, prawda? Żeby nie parowało. Żeby... A w jakim okresie w ciągu dnia, bo to też ma, prawda, znaczenie, żeby nie podlewać w środku dnia, kiedy jest większe parowanie, tylko
Tak, tak. No, najlepiej to albo wieczorem, czy nocą, albo wczesnym rankiem, tak.
wczesnym rankiem, wtedy jest to najbardziej skuteczne.
Żeby najmniej tego parowania było podczas podlewania.
Bardzo dziękujemy za poświęcony czas, bardzo gratulujemy medalu i pięknego stoiska i zachęcamy Państwa do oglądania naszego kanału.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.